Widzowie, zanim w ogóle się zacznie filmik, to jeszcze takie info, że jest konkursik. W odcinku będą trzy pytania o waszą opinię na temat jakiś tam. I jak odpowiecie, to wylosuję spośród tych osób no jedną, bądź jak będzie dużo osób biorących udział, to wylosuję kilka osób, które wygrają taką emeczkę. Mam ich trochę w zapasie, więc po prostu taką nagrodę macie dzisiaj. Może później będą jakieś grubsze nagrody, jak będzie fajna aktywność. Lecimy z filmem.
Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie dzisiaj.
Oh.
Gramy sobie skrzydłowego z jakimś ruskiem.
Same. Good.
What? Ej, była jakaś zmiana na Vertigo, że jest teraz A? Ej, co jest? Chłop też się zdziwił. A, bo to były zmiany i teraz promują tak jakby zmianę na tym, na BS-ie. Ej, ja w szoku, ja nie wiedziałem nawet, że są takie zmiany. Słyszałem, że coś tutaj się pozmieniało, ale nie, że na skrzydłowym. Oczywiście warto przypomnieć tak, łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem. Ewentualnie jak nie dacie teraz, no to obejrzyjcie do końca i tam się pochwalcie w komentarzu, obejrzyjcie do końca i wtedy zostawcie.
Maybe
Ogólnie thank you from Mountain.
good, good, good.
I lecimy z koksem, chłop już mnie pochwalił za skiny, wy też możecie takie mieć, kupując ode mnie na przykład. Piszcie do mnie na Instagramie MacTom Cantor albo na Discordzie, bo możecie ode mnie je kupić. Albo jak macie jakieś wy skinki na sprzedaż, chcielibyście szybko kaskę dostać, to też mogę kupić. No i wracamy, już jest chyba któryś tam z rzędu, który z rzędu film.
No B, no B.
No i planuję daily, a może i nawet częściej niż daily. Trzymajcie za mnie kciuki i mam nadzieję, że będzie fajny, fajny odbiór. Nie liczę na jakieś spore wyświetlenia, no bo rzucając kurnia codziennie nie ma jak za bardzo wyświetleń zrobić i tak od buta. Musiałbym trochę podpracować nad właśnie regularnością przez dłuższy czas. No ale uda się to nam, uda się nam. Teraz będę miał trochę więcej czasu niż przez poprzedni miesiąc. I lecimy z tym koksem, co się będziemy pierdzielić. Zobaczcie, widzowie. Może otworzymy coś w międzyczasie.
Nice. USP.
Thank you, thank you, man. Chłopco, kurnia, ten mnie chwali. Dobrze, chłopaki, chwalcie mnie. Chwalcie mnie, chłopaki. Dobra, pyk, pyk. I zobaczymy, czy mida może pójdą, czy nie. Nie. All chyba ram. No ale nie będę mu nawet infa po angielsku dawał, jak on przecież nie ogarnia pewnie. Ło, mistrzu! O, no niby mi pingował, niby mi pingował. Trochę ja odwaliłem. Dajmy może rodzaj? Bo nie chcę mieć, kurde, tych Kopenhagi pierwszej. Kopenhaga w ogóle jest z odcinka o inwestowaniu, także zajrzyjcie sobie, ile tam kupiłem czego. O, thank you, man. O kurwa. Misklik, przepraszam. Misklik słowny też oczywiście, ja nie przeklinam nigdy. No i lecimy z tym koksem. O, to jest ten kała. Ciekawe, czy wypożyczony. Ej, w ogóle możecie napisać w komentarzu.
Buy inventory.
Buying inventory and something I can drop. Kurwa, co ja gadam w ogóle? For example, I drop it this Karambit Crimson Web.
Let me, let me.
Low, maybe.
No, to walę go znajda, pyk, pyk. Ale skłamał. Jaki wariat? Wariat Radek to jest też taki zadymiarz. Wow, siemano!
Good, good, good. Talent. Oh, Karambit.
A jak?
Ooh.
<laughs> A jak?
Good, good.
I co ja nie mam? Aha, bo ja sprzedałem ostatnio tą. Asimowkę sprzedałem. I teraz nie mam ustawionej AWP. No nie, no to AWP nie pogramy. Bez skina przecież nie będę grał. No way. Nie ma. Nie do wiary, nie do wiary. A w ogóle... O właśnie, bo możecie napisać albo... Czy na przykład uważacie też, że na przykład jak są te wypożyczone skiny z kilowata, to że powinno być, jak podniesiecie po kimś, napisane, że to jest wypożyczone. Po prostu taki dopisek wypożyczone. Albo na przykład możecie dać znać, co sądzicie o tym krawciku.
Okay.
Nie wiem, czy w ogóle się połapaliście na początku. Naklejony tutaj jest mózg na głowę tego cesarza.
My Desert Eagle, man.
Wow, check my, check my.
I go. Oh, good.
A jak? Good, a jak? Pewnie jednego <laughs> słowa nie zna, ale tam też świetny nie jestem. Chociaż zaraz będę miał ustny z angielskiego. Kurwa mać. Ło, siemano. One very low. Middle.
Okay.
Nice try. Ej, ale chłop dał mu banie, no nie?
Good, good.
Wydawało mi się, że dał mu banie. Już powtórki sobie nie będę sprawdzał, ale że ten mój dał z kałaszka baniurkę i tak się tamten nie wypierdzielił. Dobra, czym by tu zagrać?
I fix inventory.
Może Szymczok. Może Szymczok i 5-7, o. Ja mam taki pomysł, żeby ustawić się. Pyk.
Two ramp, man.
Kurja, zgubiłem się, no nie rób se jaj.
Good 5-7.
Thank you, man. Kurde, gdzie te flesze można rzucać?
You major.
Co on gada? What? O kurja. <laughs> Dobra! Przecież to jest taka porąbana broń. Ale tamtemu też ładnie banie z 5-7 nadałem, że na strzała chyba poleciał. Pyk, dobra, masz to, byczku. A ja zagram Negewikiem, może będę nudny.
Thank you.
No. Right. No co mu będę ściemniał, kurwa, nie jestem rich?
I R beach.
<laughs>
<laughs> Giga jajca. Ej, czemu nie mam skina Negewa? Muszę sobie coś ogarnąć. O, ciekawe w sumie jaki by był. Jest chyba taki żółty Negewik, fajny. Ale nie pamiętam nazwy skina. No to kolejny teścik. O, jak ktoś odpowie na wszystkie trzy pytania, które dzisiaj zadałem, to wyślę, wylosuję spośród tych osób skinka.
Low, maybe low.
Pozdro. O kurnia, dobra.
Good, good.
Popłynąłem. Sorry, man.
Good, good, man.
Good, good, gocha 3 złote. No, popłynąłem teraz z tym Negewem, szkoda. Dobra, lecimy dalej. 6-2. W sumie szybko ten meczyk można skończyć. I lecę z nagrywaniem kolejnego filmu, bo chciałbym mieć tak.
Inventory is poor.
<laughs>
Your inventory is rich.
Chłopco giga się męczy chyba, męczy buła, też w sumie jest trochę. Dałby sobie spokój. Ale dobra, no. Chociaż nie ma spruty, tylko gadał ze mną. Zapytał się mnie na samym początku w ogóle. A, Darowa powiedział. I się mnie zapytał na początku, czy po rosyjsku z nim gadam, a ja mówię, oczywiście, kurnia, że nie. Miałem mu powiedzieć, że I'm human, not dog, ale... Ej, co tu za przejście, kurnia, tu jest? Dobra, ja nie sprawdzałem w ogóle tych zmian na Vertigo, mówię i tak ten, Miraża tylko gram. A na skrzydłowym no to w sumie było B, a teraz zmienili na A. I ja już nie wiem, co się dzieje. Ale dobrze, dobrze, akurat tam zmiany to wyrąbane mam, czyż profesjonalnie nie gram, a chociaż cokolwiek się zmienia w gierce, to jest ciekawiej, no nie? O! No to ładny ziomek. Co jest z tym ziomkiem? Zaraz sprawdzimy, kurde, jego profil. Aha, no dobra, jakieś ruskie community mi się tutaj trafiło, ruski serwer, ale z Warszawy. W ogóle jest na przykład... Nie no, muszą być na przykład rosyjskie serwery chyba. O kurde.
Oh.
Nie, muszą mieć gigaloła chyba, no nie? Dobra.
Oh, sorry.
Nice try, bro. Dobra, no trochę się utrudnia, ale nie, no dwie rundy tam zostały, to raczej nie ma opcji, żebym tu przepierdzili. Biorę sobie na przykład też digielka.
I don't not English.
Dobra. Po co on mi takie rzeczy mówi? Mnie to zastanawia. Chłop, nie wiem, czy Lajna sobie strzelił przed meczykiem, czy co, że jest taki pobudzony i gadatliwy, czy co? O, te kurnia, jeszcze moim szymczokiem.
Go side, go side, man.
Okej, let's go. Pyk, pyk, lecimy na site.
Go buy stamp.
Co on powiedział? XM, a...
Oh.
Enough money. Dobra. No, no, no. Okej, let's go. Let's go!
No.
Dobra, jak leci za mną.
Dark play.
A jak?
A, tutaj też może być chłop czymś okiem ustawiony. A nie jest. No mega fleszyk. Dzięki, byczku. Ej, a jak on by mu tej bani nie strzelił, to by miał lipę. A tak to go rozproszył. Plant, plant. O, nice. Niezły koksik.
I don't have trophy, man. I don't
I have, I have, I have.
have 4S.
Ja, chłop co jest w szyku.
No, man.
Nieźle być... Albo coś takiego.
Oh.
O.
Good, good.
O, good, good, Gocha 3 złote.
Go mid, go mid.
Can you repeat? Gocha 3 złote? Gocha 3 złote?
I don't speak English, man.
Ah, that is not English. But okay.
I speak Russian. Oh.
O kurnia, siwy dym. Dobra, ale ich walę teraz. Pa, wiem, gdzie oni są. O kurnia, no w ogóle, no nie, no przecież on... Co on odpierdziela? Jaki łeb? Ej, chłop co mnie zbejtował. Czemu on ze mnie zeskakiwał? Co jest, kurnia, mać? Dobra.
Okay. Go buy.
Co jest grane? Mocny ziomek. Dobra, skończmy już ten mecz, bo przecież ja się boję, że on zaraz zacznie mnie trollować. Ej, chłop mi mówi go boost me, ja go ukucłem, a on człowieku trzy razy skakuje i jeszcze nas sprzedał, że we dwóch tutaj jesteśmy i się boostujemy.
You like red?
Jest jakiś łeb. Can you repeat? What? What? Co on gada? Powtórzysz to, gnoju? Ej, jak? Ty, tu go nie zjarało? Dobra, wale, patrzcie to, nejdzik. Mega to jest. Ej, co jest?
Maybe.
Jak ten nade tak? Nie. Skąd on to rzucił? O, tu też zamknięte. Ale dziwne. Wow! Wow. Nie, ja strzelałem w ten słup chyba wszystko. Thank you for game!
Thank.
Bye bye. Dzięki za oglądanie, widzowie. Pamiętajcie o konkursie. Piszcie, odpowiadajcie na te trzy pytanka w komentarzach i wybiorę jedną osobę spośród tych osób. Ewentualnie jak będzie dużo, no to wybiorę dwie i rozdam tego skina z intra, bo tam wstawkę pewnie dogram. Siemano.